Pozwolę sobie przytoczyć takie ważne wyniki badań przeprowadzone przez markę Always. sześćdziesiąt jeden procent sportsmenek doświadcza lęku przed okresem, który zniechęca je do gry. siedemdziesiąt jeden procent twierdzi, że okres pozostaje tematem tabu w świecie sportu, a cztery na pięć badanych przyznaje, że potrzebujemy więcej rozmów na temat miesiączki, aby przełamać bariery dla młodych pokoleń. Zatem porozmawiajmy o okresie. Czy ty znalazłabyś, e, się w odsetku tych badanych?
Tak, jak, jak najbardziej. Um, moim zdaniem potrzebujemy na CITO takich rozmów o okresie. Mam dość już rozmawiania o okresie jako o czymś negatywnie na, nacechowanym. Mam dość tego podawania sobie podpasek gdzieś za pazuchą. Po prostu mówmy o tym głośno i wyraźnie, jak się czujemy.
Mam nadzieję, że tą rozmową dodamy niejednej dziewczynce, dorosłej kobiecie odwagi, by być kobietą na własnych zasadach.